Siemka kropka p l, cześć wam wszystkim, następny filmik z serii miejscówki na mapach. Dzisiaj mamy mapkę STEP, sześćdziesiąt sześć procent szans na wygraną i tutaj startujemy z dolnej bazy. Ok, lecimy. No i tak jak widzicie tutaj, jeśli startujemy z dolnej strony mapy i tutaj obojętnie trzymamy bitwę spotkaniową czy normalną. Jeśli chcemy troszkę sobie postrzelać, to tutaj udajemy się na lewą stronę, w te takie skałki, tam właśnie z reguły ciężkie czołgi jeżdżą. I tu jest takie fajne miejsce. No też tutaj artyleria ma problem, musiałaby się odpowiednio ustawić, żeby nas ściągnąć z tej pozycji. I widzicie, zatrzymujemy się tutaj w tym miejscu i mamy przestrzał jakby na te wszystkie czołgi, które tutaj przejeżdżają właśnie ze swojej bazy, tam w te, w te, w te skałeczki i w tą mordownię tam właśnie. Także popatrzmy sobie na tą bitwę, jak to wygląda. Gram typem pięćdziesiąt osiem. Dosyć tak wysoko mnie ustawiło, fajne losowanie było akurat w tej bitwie. No i zobaczcie sobie, jak tutaj można sobie też pokampić troszkę. Gdy gramy znowuż na bitwie spotkaniowej, no to też możemy się stąd łatwo potem dostać właśnie do bazy, gdyby przeciwnicy zaczęli kapować bazę. No widzicie, tam się, tam się w tej chwili okładają, biją, mordują i tak dalej w tych skałkach. Jak chcemy mieć fragi, to możemy sobie poczekać, zawsze któryś się wysunie, ewentualnie możemy dobić. Może troszkę dam na przyspieszenie, bo tu się na razie nic nie dzieje. O, widzicie, i teraz tak, widzicie, tutaj ten K W osiemdziesiąt pięć się wysunął. Tutaj następna T trzydzieści siedem jedzie. Oczywiście celność wiele do życzenia. Proszę bardzo, no znowu K W jeden tutaj chce tego, tą fałkę chce uparł się na nią. I my w tym momencie korzystamy z tego, że, że on się wysuwa i mamy fraga. Tam zostało za tymi skałkami bodajże teraz trzech przeciwników, czwarty znowu już tutaj T jeden Heavy wyjeżdża, a że jedzie wolno, więc zdążyłem mu wpakować dwa pociski. Widzieliście? Tutaj nasi, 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 nasi współgracze już zginęli za tymi skałkami, a my sobie dalej czekamy cierpliwie.
na tych właśnie, którzy tutaj wyjadą z tych skałek. Proszę. Pierwszy Chaffee się pokazuje. Mm, tutaj jeszcze ten, ta artyleria stoi i Churchill, oni tam troszkę mi pomagają. Ale tak jak widzimy, tam został jeszcze I S i T jeden Heavy za tymi skałkami. Plus ten Chaffee mały. dziesięć do pięciu. Wygrywamy. Tutaj się wysuwa I S. No oni teraz tutaj się boją, ruszyli powiedzą dobrze, że, <clears throat> że tu na nich czekamy. We trójkę tutaj K W jeden jeszcze do nas się zbliża z naszych, z naszych y, graczy z teamu. No i widzicie tutaj akurat teraz w sumie już nie było jakiegoś takiego konkretnego strachu, żeby że coś się stanie, więc wyjeżdżam na tą T jeden Heavy. Załatwiam klienta. Został I S i Chaffee. Korzystam z tego, że właśnie oni się teraz już rozproszyli między tymi tą K W jeden a, a, a tym mm, Churchillem i oni uciekają w tym momencie. Tutaj ładnie ten I S zaczyna z A M X M dwanaście T walczyć i też właśnie korzystam z sytuacji po prostu, żeby załatwić następnego klienta. I bitwa wygrana. Widzieliście. <clears throat> Dam na pauzę jeszcze i na wolną tą kamerkę, także zobaczcie sobie. No miejsce jest takie, że artyleria musiałaby się gdzieś tu ustawić przeciwnika, żeby nas móc ściągnąć, a z reguły arta zawsze ustawia się tutaj właśnie, w tych tutaj miejscach i po prostu no akurat teraz tutaj <clears throat> ten mój czołg wyjechał, jest wysunięty, ale jak się cofniemy troszkę, to, to wtedy ta artyleria ma problem, żeby nas ściągnąć. No i miejsce jest takie dosyć, że tutaj właśnie tu dużo czołgów jeździ zawsze, mm, tych ciężkich z reguły i no jest co strzelać w tym miejscu. Dobra, okej, to na razie tyle. Cześć, do następnego.